Witam, mam 30 lat i niedawno świętowałem pierwszy rok małżeństwa. Obecnie cieszę się błogim i wymarzonym życiem nowożeńców. Dzieje się tak nie tylko dlatego, że nie minęło wiele czasu, odkąd zawarliśmy związek, ale także dlatego, że jestem błogosławiona kochającym i szczerym mężem, a także moimi teściami, którzy zaakceptowali mnie całym sercem. Jednak ludzie wokół mnie są często zaskoczeni, gdy słyszą, że nasza podróż w kierunku udanego małżeństwa nie zawsze przebiegała gładko. Pozwól mi podzielić się moją historią, aby zrozumieć, gdzie jestem dzisiaj, pozwolę sobie cofnąć się do mojego dzieciństwa. W młodym wieku mieszkałem z dziadkiem ze strony matki po tym, jak moja matka zginęła w tragicznym wypadku. Wspomnienie tego dnia pozostaje żywe w mojej pamięci, zwłaszcza oczekiwanie na obietnicę mojej matki, że po powrocie z pracy kupi mi smażonego kurczaka. Z niecierpliwością czekałem na jej przybycie, mimo że godzina się spóźniała. Minęła 9:00, a mama wciąż nie wróciła do domu. Coraz bardziej się martwiłem i próbowałem się do niej dodzwonić, ale nie odpowiadała. Głód przestał mieć znaczenie, ponieważ pochłonęła mnie troska. W tym momencie telefon od policjanta zburzył mój świat niby historią. Od tego momentu moje wspomnienia stają się mgliste, a jedyne, co mogę sobie przypomnieć, to wpatrywanie się w zegar i drzwi, desperacko próbując uspokoić nerwy. Kiedy w końcu oprzytomniałam, okazało się, że trzymam dziadka za rękę, gdy szliśmy do jego domu. Moja babcia ze strony matki już dawno odeszła, a dziadek mieszkał sam w skromnym i nieco zagraconym domu wypełnionym pozostałościami z przeszłości. Mój dziadek pracował jako dozorca, a po jego powrocie w powietrzu unosił się zapach jego pracy. Pomimo mojego młodego wieku zrozumiałem, że nie mogę wyrazić wobec niego niesmaku. Gdy rozpocząłem naukę w szkole podstawowej, surowa rzeczywistość moich okoliczności stała się oczywista. Pierwszego dnia przyszedłem do szkoły z dziadkiem, który był moim jedynym towarzyszem, i od tego momentu zostałem bez przyjaciół, tęskniłem za towarzystwem i marzyłem o wielu przyjaciołach, ale ponura prawda wisiała nade mną. Pamiętam, że czułem się zraniony, gdy zostałem sam bez nikogo do zabawy. To było naturalne, że nie miałem przyjaciół, inni uczniowie przychodzili do szkoły wyglądając schludnie i czysto, z nowymi plecakami, podczas gdy ja miałam potargane włosy, stare, zniszczone ubrania i plecak z tandetnymi obrazkami, który dostałam od zmarłej babci. Może wszystko potoczyłoby się inaczej, gdyby żyła, ale nie mogłam zmienić swojej sytuacji. Moją jedyną rodziną był dziadek, który mnie wychował. Bycie wychowywanym przez niego oznaczało rezygnację z wielu rzeczy, nie tylko ładnych ubrań. Nawet kiedy chodziliśmy na szkolne pikniki, moja torba na lunch zdradzała, że nie mam matki. Kto więc chciałby się ze mną przyjaźnić? W rezultacie zawsze bawiłem się sam, czytając książki lub bawiąc się zabawkami, które mój zaradny dziadek znalazł na śmietniku.
Nigdy nie kupował nowych rzeczy, zamiast tego naprawiał i przerabiał przedmioty, które inni wyrzucili. Wstydziłam się jednak mieszkać z nim i byłam zażenowana jego wyglądem. Gardziłem smrodem, który ogarniał jego ciało i sposobem, w jaki chodził zgarbiony, nosząc rozciągnięte podkoszulki. Zanim osiągnęłam wiek dojrzewania, czułam się nieszczęśliwa do tego stopnia, że pragnęłam zostać sierotą, jeśli oznaczałoby to ucieczkę od tego stylu życia. Byłam okropną wnuczką, ponieważ mój dziadek nie mógł przestać pracować i nawet w wolnym czasie zbierał puste pudełka. Nie czułam jednak wobec niego żadnej wdzięczności. Chciałam odnieść sukces, bez względu na wszystko, to był jedyny sposób, w jaki wierzyłem, że mogę uciec z tego dotkniętego ubóstwem środowiska. Uczyłem się więc niestrudzenie, jakby od tego zależało moje życie. Dorośli wokół mnie zazdrościli mi mojego poświęcenia i chwalili mnie, ale prawda była taka, że uczyłem się z desperacji. Wierzyłem, że nie będę w stanie pójść na studia bez stypendium. W rezultacie nie korzystałem z żadnych dodatkowych korepetycji ani nie uczęszczałem do prywatnych akademii, mimo to stałem się wzorowym uczniem, konsekwentnie zajmując pierwsze lub drugie miejsce w całej szkole. Osiągałem najlepsze wyniki na egzaminach i udało mi się zdobyć pełne stypendium do Harvard College. Kontynuowałem naukę w szkole prawniczej z tym samym stypendium. Czułem się dumny ze swoich osiągnięć, wiedząc, że ciężko na nie pracowałem. Jednak mój dziadek nie traktował mnie inaczej, pomimo otrzymania pełnego stypendium na uczelnię Ivy League. Tego dnia poczułem lekki ból, w każdym innym domu odbyłaby się wielka uroczystość, robiąc wielkie zamieszanie z powodu takiego osiągnięcia. Nie mogłem przestać się zastanawiać, czy gdyby moja matka nadal żyła, wszystko potoczyłoby się inaczej. Kiedy myślałem o niej, nawet w najszczęśliwszym dniu mojego życia, łzy płynęły mi niekontrolowanie. W tym samym momencie rozległ się dzwonek do drzwi, a kuszący aromat smażonego kurczaka powędrował w moją stronę, wywołując burczenie w brzuchu ku mojemu zażenowaniu. Dziadek, spostrzegawczy jak zawsze, oświadczył, że to moje ulubione danie. Brakowało mi słów, nie wiedziałam, jak wyrazić mu swoją wdzięczność. Może ty też zjesz trochę kurczaka, dziadku? Nie ma sprawy, błagałam, dobrze znając jego zwyczajową niechęć do drobiu. Nalegał, by trzymać się swoich preferencji, polegających wyłącznie na delektowaniu się sałatką coleslaw towarzyszącą kurczakowi, pozwalając mi pożreć całą ucztę. Nie wiedziałem wtedy, że moje przyjęcie do Harvard Law School napełniło dziadka taką dumą, że chwalił się tym wszystkim w okolicy. Właściciel knajpy z kurczakami, którego córka była jedną z moich akademickich rywalek, opowiadał, jak mój dziadek podekscytowany Oznajmił: daj mi największą porcję smażonego kurczaka, jaką masz dla mojej wnuczki. W końcu to jej ulubione danie i dużo surówki coleslaw. To wspomnienie powróciło. Obraz mojego dziadka deklarującego niechęć do kurczaka i rozkoszującego się każdym kęsem sałatki coleslaw i wywołało we mnie falę emocji. Moje relacje z nim zawsze były napięte, pozbawione miłych wspomnień i szczerych uczuć. Jednak, o dziwo, od tego dnia, ilekroć pojawiały się myśli o dziadku, moje serce przeszywała tęsknota. Kiedy żegnałam się z nim, przygotowując się do przeprowadzki do wynajmowanego mieszkania bliżej mojej uczelni, powiedział: Trudy, przepraszam, że nie mogłem być zbyt pomocny. To żenujące, ale nie miałem pojęcia, jak cię wychować. Masz jednak niezwykłe zdolności i możesz osiągnąć sukces we wszystkim, na co się zdecydujesz. Nie mam ci teraz nic więcej do zaoferowania, ale jestem ci niezmiernie wdzięczny. Przepraszam, że zmuszam cię do samodzielnej nauki. Poświęć się studiom i zostań wyjątkowym funkcjonariuszem prawa. Dziękuję za to, że pod moimi niezbyt odpowiednimi wskazówkami wyrosłeś na tak godną podziwu osobę. Te szczere słowa mojego dziadka odcisnęły na mnie niezatarte piętno, czyniąc mnie bezbronną i bezradną. Wielokrotnie składałem sobie uroczystą przysięgę, obiecując stać się osobą godną jego miłości i wsparcia, dążąc do osiągnięcia sukcesu tak szybko, jak to możliwe. Z niezachwianą determinacją pogrążyłam się w nauce, jakby od tego zależało moje życie. Nie było czasu na romanse czy typowe doświadczenia studenckie. Jednak nie żałowałam tego w sercu, w przeciwieństwie do tego, co było wcześniej, kiedy moja pogoń za wiedzą była napędzana wyłącznie pragnieniem sukcesu. W tym czasie studiowałem, aby sprawić radość mojemu dziadkowi i spełnić moje marzenie o zostaniu szanowanym funkcjonariuszem prawa. Każdy dzień miał dla mnie głębokie znaczenie i wartość. Nie martwiłem się o czesne i byłem w stanie z powodzeniem ukończyć studia prawnicze i przygotować się do egzaminu adwokackiego, aby zostać oficerem prawa. Jednak nauka do egzaminu adwokackiego okazała się większym wyzwaniem, niż się spodziewałem i czułem się dość odizolowany w tym czasie. Mieszkałem sam, ponieważ zbliżały się urodziny mojego dziadka i podjąłem decyzję o powrocie do domu. Zazwyczaj dziadek mówił mi przez telefon, żebym nie zawracał sobie głowy powrotem do domu i zamiast tego wykorzystał ten czas na naukę do egzaminu adwokackiego. Zapewniał mnie, że nic mu nie jest i jest gotowy zaoferować pomoc finansową, gdy tylko będę jej potrzebować. Nie poinformowałem go więc o mojej wizycie. Kupiłem kilka kotletów wieprzowych i wino i udałem się do domu, by dowiedzieć się, że mój dziadek trafił do szpitala 2 tygodnie temu, ale nie poinformował mnie o tym. Poślizgnął się i upadł na ulicę podczas zamiatania i złamał kości biodrowe, co wymagało operacji.
Pomimo swoich problemów zdrowotnych, nie chciał przeszkadzać mi w nauce, więc przełożył operację. Nie mogłem w to uwierzyć, dziadku, nie możesz odkładać czegoś tak ważnego jak operacja. Robiąc to, nie pomagasz mi, sprawiasz, że czuję się jak zaniedbująca wnuczka. A poza tym wpłynie to również na twoje samopoczucie, jak mogłabym stać się dla ciebie ciężarem zamiast wsparciem, dziadku? Gdybym była w szpitalu tak jak ty, nie kontaktowałabym się z tobą, ponieważ czułabym się winna, że przysparzam ci zmartwień. Opóźniłbym własną operację. Jakbyś się z tym czuł, to znaczy, nie ma potrzeby przepraszać, ale możesz sobie wyobrazić, jak bardzo byłem zszokowany, gdy dowiedziałem się o twoim stanie. Gdyby właściciel restauracji z kurczakami mnie nie poinformował, nie byłbym w stanie skoncentrować się na nauce, bo nie wiedziałbym, gdzie jesteś. Dziadek przerwał moje besztanie, mówiąc, dobra, przestań mnie besztać. Cieszę się, że cię widzę. Ale czy zamierzasz dalej mnie besztać? To dlatego, że czuję się winny, złagodziłem ton i odpowiedziałem, nie musisz czuć się winny, dziadku. Jak sobie radzisz? Jak przebiega rekonwalescencja? Powinienem kupić ci jutro twojego ulubionego smażonego kurczaka. Minęło trochę czasu, odkąd widziałem dziadka i zauważyłem, że stracił na wadze. Mimo to nadal się uśmiechał i mówił do mnie w łagodny sposób. Kiedy byłem młodszy, myślałem, że mój dziadek jest surowy i niezbyt rozmowny, ale teraz wydawał się bardziej jak dziecko. Bardzo czuła osoba, na szczęście operacja przebiegła pomyślnie, ale ze względu na jego wiek zdecydowaliśmy, że najlepiej będzie, jeśli zostanie w szpitalu przez dłuższy czas. Mój dziadek martwił się o drogie rachunki szpitalne i chciał zostać wypisany wcześniej. Wyjaśniłem mu jednak, że w domu nie ma nikogo, kto mógłby się nim zająć, więc konieczne jest, aby pozostał w szpitalu. Zaśmiał się i powiedział, dobra, nigdy nie sądziłem, że jesteś taki uparty, ale teraz widzę, że jesteś tak zdeterminowany jak twoja matka. Nalegam, abyś pospieszył się z powrotem do nauki, ponieważ już wygrałeś. Dziadku, obiecałeś, że nie zostaniesz zwolniony tylko po to, by zaoszczędzić pieniądze, gdyby twój stan się pogorszył. To byłoby jeszcze droższe. W porządku, gorąco ich błagałem i wróciłem na uczelnię. Studiowałem do późna w bibliotece prawniczej, a potem wróciłem do mieszkania. Zbliżając się do wąskiej uliczki, przy której znajdowało się moje studio, zaczęłam mieć wrażenie, że ktoś mnie śledzi i ogarnął mnie strach. Myśląc, że bezpieczniej będzie zadzwonić do kogoś po pomoc, przeszukałem książkę telefoniczną, ale niestety nie miałem do kogo zadzwonić. Nie mogłem nawet zadzwonić do dziadka, ponieważ byłem skupiony wyłącznie na nauce. Czując się zdesperowany, zacząłem biec tak szybko, jak tylko mogłem.
Osoba, która mnie śledziła, zaczęła mnie gonić z przekonaniem, że był przestępcą. Byłem zdeterminowany, aby nie pozwolić mu odkryć, gdzie mieszkam, więc biegłem dalej, aż dotarłem do pobliskiego posterunku policji. Z trudem łapiąc oddech, wszedłem na komisariat i krzyknąłem o pomoc. Podszedł do mnie młody policjant, pytając, czy nic mi nie jest. Natychmiast wyszedł na zewnątrz, by poszukać podejrzanego mężczyzny. Po około 5 minutach wrócił ze szklanką wody, zapewniając mnie, że nic mi nie grozi, okazując wielką uprzejmość, odprowadził mnie nawet do mojego mieszkania i dał mi swój numer telefonu, abym mogła zadzwonić z wyprzedzeniem, gdy tylko będę gotowa wrócić do domu. Obiecał, że spotka się ze mną na dworcu autobusowym i bezpiecznie mnie odprowadzi. Poczułam ogromną wdzięczność i poczucie bezpieczeństwa. Ten incydent sprawił, że został moim mężem. Od tamtej pory pilnowałam, by nie chodzić sama późno w nocy. Mój mąż martwił się o moje bezpieczeństwo, więc nawet w dni wolne celowo patrolował nocą ulice w mojej okolicy. Niespodziewanie złodziej włamał się do mojego studia, mimo że nie było w nim nic cennego. Przerażona natychmiast zadzwoniłam na 911. Co zaskakujące, to mój mąż odebrał telefon i przybył mi na ratunek. To wydarzenie jeszcze bardziej scementowało naszą więź jako pary. Zawsze sprawdzał mnie, która mieszkała sama w mieszkaniu, i zwracał baczną uwagę na moje samopoczucie. Stałam się nim coraz bardziej zainteresowana i wkrótce zaczęliśmy się oficjalnie spotykać. Ponieważ mój mąż miał doświadczenie w przygotowywaniu się do egzaminu policyjnego, pomógł mi na wiele sposobów, gdy przygotowywałam się do egzaminu adwokackiego. W tym czasie mój dziadek został wypisany ze szpitala i pomimo moich sprzeciwów nalegał na powrót do pracy jako dozorca. Nie mogłem znieść pozostawienia dziadka samego, więc podjąłem decyzję o powrocie do domu i zamieszkaniu z nim. Drogi szanowny człowieku, musisz niezwłocznie wrócić do wyznaczonego miejsca. Obecna sytuacja wymaga uporządkowania tego miejsca. Dlaczego musisz powodować takie zakłócenia, nagle się tu przenosząc? Zapewniam cię, że jestem w dobrym zdrowiu po operacji i uprzejmie proszę, abyś posłuchał rady swojego drogiego dziadka. Mieszkanie razem znacznie złagodziłoby moje obawy, rozłąka powoduje, że nadmiernie się martwię. Co utrudnia mi skoncentrowanie się na nauce. Pomimo jego wcześniejszej niechęci, miłość mojego dziadka do mnie zmusiła go do odłożenia na bok jego uporu i pozwolenia na mój powrót. Gdy odchodziłem, obserwowałem jego zadowoloną minę. Co ciekawe, ta zmiana okoliczności przyniosła poprawę w moim życiu. Udało mi się jednocześnie studiować i umawiać się na randki, co zaowocowało zdaniem egzaminu adwokackiego. Wiadomość o moim osiągnięciu przyniosła ogromną radość zarówno mojemu dziadkowi, jak i mężowi.
Jednak osobą doświadczającą najwyższego poziomu szczęścia byłam ja sama. Czułam satysfakcję wiedząc, że mogę zapewnić dziadkowi lepsze życie i z niecierpliwością oczekiwałam omówienia planów małżeńskich z moim ukochanym. Czułem się tak, jakbym wykonał najważniejsze zadanie w moim życiu. Pozostał jednak jeden niepokój. Dążenie do dalszej edukacji, aby specjalizować się w różnych dziedzinach prawa. Pomimo tego, mój mąż wyszedł z inicjatywą formalnego oświadczania się, nawet gdy angażowałam się w dodatkowe szkolenia prawnicze. Wyraził pragnienie szybkiego zawarcia związku. Nasze zaloty trwały około 3 lat, więc nie widziałam powodu, by dłużej zwlekać. W związku z tym przyjęłam jego oświadczyny. Niestety, pojawiła się nieoczekiwana przeszkoda, która pokrzyżowała nasze małżeńskie plany. Przyjęła ona formę sprzeciwu mojej przyszłej teściowej wobec naszego związku. Jej sprzeciw wynikał z mojego wychowania wyłącznie przez dziadka, bez obecności rodziców. Dodatkowo nie pochwalała zawodu mojego dziadka jako woźnego. Może i zdał egzamin adwokacki, ale jej zastrzeżenia pozostały ze względu na moje wychowanie. Uważała, że synowa z doskonałym wychowaniem i przyzwoitością przewyższa znaczenie inteligencji. Dowiedziawszy się o jej sprzeciwie, wierzyłem, że odpowiednie zachowanie i uzyskanie jej aprobaty może rozwiązać sytuację. Jednak w chwili, gdy spotkałem ją po raz pierwszy, zdałem sobie sprawę z głupoty mojego myślenia, przepraszam za dosadność. Ale pragnienie synowej z szanowanym zawodem kontrastuje z pragnieniem kogoś wychowanego w stabilnym środowisku rodzinnym, kto zdobył mądrość poprzez doświadczenie. Co więcej, moja dezaprobata dla woźnego będącego częścią rodziny wynika z powodów osobistych, matko. Dama, o której mowa, wykazuje nienaganne maniery i ma godny pochwały charakter. Wykorzystywanie zawodu jej dziadka jako pretekstu do sprzeciwu wobec naszego małżeństwa jest niesprawiedliwe. Mam nadzieję, że z czasem zrozumiesz moje uczucia. Wiadomo, że relacje między teściową a zięciem mogą być trudne, ale ważne jest, aby mieć wspierających teściów, tak jak twój ojciec. Gdy został policjantem, twój dziadek ze strony matki był świetnym źródłem wsparcia dla kariery twojego ojca, nawet jeśli twój własny ojciec nie oferował żadnej pomocy. Posiadanie wyrozumiałych i pomocnych teściów może być korzystne na wiele sposobów. Brakowało mi słów, gdy matka mojego męża wspomniała, że potrzebuje on wspierających teściów. Miałam dziadka, ale ponieważ nie miałam rodziców, nie miałam nic do powiedzenia w tym momencie, jak zauważyła. Mój dziadek nie mógł zapewnić mojemu mężowi żadnego wsparcia, a to było dla mnie bolesne, ponieważ ja również kontynuowałam karierę prawniczą i miałam aspiracje do specjalizacji w konkretnej dziedzinie. Uważałam, że moje kwalifikacje są przyzwoite i wierzyłam, że moje umiejętności i zdolności wystarczą, by poradzić sobie w każdej sytuacji.
Nigdy jednak nie spodziewałam się usłyszeć takiego uzasadnienia. Mój mąż błagał mnie, bym się nie martwiła, zapewniając, że porozmawia z matką o sytuacji, gdy wrócimy do domu. Mój dziadek zauważył mój smutek po spotkaniu z przyszłą teściową, podobnie jak wtedy, gdy zostałam przyjęta do Harvard College. Nic mi wtedy nie powiedział, ale zamiast tego kupił mi moje ulubione jedzenie, smażonego kurczaka, próbując mnie uszczęśliwić. Jednak tego dnia nie mogłem zjeść kurczaka, ponieważ każdy kes sprawiał wrażenie, jakby utknął mi w gardle. To było tak, jakby mój dziadek rozumiał, co czuję. Później dziadek poszedł porozmawiać z moim mężem i dowiedział się od niego wszystkiego. Następnie przez jakiś czas dziadek poświęcił się uprzątnięciu całego bałaganu, który nagromadził się w jego mieszkaniu. Musiało mu to bardzo zaszkodzić, ponieważ później zachorował. Kiedy poprosiłem cię o pomoc w przeniesieniu tych rzeczy, odmówiłaś, ale teraz robisz to wszystko sama, nawet wbrew zaleceniom lekarza, by się nie przemęczać. Myślałam, że sprzątanie sprawi, że poczuję się lepiej, ale po tym incydencie dziadek nie powiedział ani słowa. Sądzę, że myślał, że powiedzenie czegokolwiek tylko by mnie zraniło. Pewnego dnia mój mąż zwrócił się o pomoc do swojego ojca i zapytał, czy moglibyśmy zjeść razem z dziadkiem kolację. Oczywiście dotyczyło to również jego matki, która według mojego męża była mi przeciwna. Jego matka nigdy nie postąpiłaby wbrew życzeniom ojca, więc po tym, jak usłyszał całą historię od syna, zbeształ swoją żonę za dyskryminowanie kogoś ze względu na jego zawód. Następnie zaprosił nas na niezobowiązującą kolację. Jednak myśl o ponownym spotkaniu z matką mojego męża była dość niepokojąca, więc niechętnie wyszłam i dołączyłam do nich. Decyzja należała do mojego dziadka, mój drogi ojciec, który kiedyś powiedział: dlaczego miałabyś czuć się gorzej? Idź i spotkaj się z nimi, mów co chcesz, a ja będę tuż obok ciebie. Niechętnie poszedłem spotkać się z obiema stronami rodziny. Tego szczególnego dnia nie miałem okazji nic powiedzieć, ale nawet jeśli nie wyjdę za mąż, to i tak wyrażę wszystko, co chcę powiedzieć. Gdy weszliśmy do restauracji, upewniłam się, że mój mąż i jego rodzina jeszcze nie dotarli. Usiedliśmy więc z dziadkiem sami w pokoju. Zauważyłam jednak, że mój dziadek siedzi sztywno, pełen nerwów. Widząc go w takim stanie, zrobiło mi się go żal. Dziadku, nauczyłeś mnie pewności siebie i mówienia tego, co myślę, ale dlaczego drżysz bardziej niż ja? Naprawdę się nie denerwuję, zdezorientowany dziadek zapytał. Co to znaczy, że jestem sztywny? O czym ty mówisz? Przecież nie jestem jednym z tych ludzi. Dlaczego nie mogą być punktualni? Gdy to powiedział, drzwi się otworzyły i wszedł mój mąż z rodziną. Wyraźnie wyczułam, że jego mama nie chciała przyjść, ponieważ jej wyraz twarzy był ponury.
W tym momencie prawie straciłam nadzieję na możliwość ślubu. Nagle poczułam ciepło dłoni dziadka, który delikatnie chwycił moją, zapewniając mnie, że będzie przy mnie. Ten uspokajający dotyk przekazał mi więcej niż słowa. Potem stało się coś nieoczekiwanego. Mój teść, który wydawał się zagubiony po przyjeździe, zauważył mojego dziadka i wyraził zdumienie. Bez ostrzeżenia upadł na kolana przed moim dziadkiem. Nawet mój dziadek wyglądał na zakłopotanego, ale mój teść zadrżał, mówiąc: nie pamiętasz mnie z czasów, gdy byłem w wieku mojego syna? Grzebałem w stercie śmieci, żeby znaleźć dowód osobisty i bilet na egzamin. Byłem chudym młodym mężczyzną, głodującym od wielu dni. Tak, pamiętam, odpowiedział mój dziadek, zdając sobie sprawę z tego, co się stało. Jak to się stało, że mam okazję poznać ciebie ze wszystkich ludzi, mój teść kontynuował, jego głos wciąż drżał. Dzięki tobie udało mi się zdać egzamin. Zostałem policjantem i wiodłem dobre życie. To naprawdę niesamowite. Kiedy widziałem twojego syna, często o tobie myślałem, może to dlatego, że jest policjantem, ale pod pewnymi względami przypomina ciebie. Życie działa w tajemniczy sposób, dziadek przyznał to ze zdumieniem. Mój teść prawie zrezygnował z przystąpienia do egzaminu tego dnia, ale dziadek powiedział mu, żeby wytrwał, nie poddawał się tak łatwo i jeszcze raz przeszukał nagromadzone śmieci na swojej ulicy i w tych stosach znalazł swój bilet wstępu. Z biletem i dowodem osobistym w ręku dziadek zaczął opowiadać o swoim doświadczeniu dozorcy. Podkreślał satysfakcję ze sprzątania brudu i śmieci z ulic, sugerując, że bycie dozorcą to szlachetna rola w społeczeństwie. Zaproponował, że jeśli każdy przyczyni się do sprzątania świata, poczuje ogromną dumę. Te słowa pozostały z moim teściem, nawet gdy rozwijał swoją karierę i stawiał czoła różnym pokusom. Słowa dziadka działały jak tarcza ochronna przed wyzwaniami tego dnia. Moja teściowa przeprosiła mnie, przyznając, że dorastałem bez większych wskazówek ze strony własnej rodziny. Wyraziła dumę z faktu, że zostałem wychowany przez tak godnego podziwu człowieka jak mój dziadek, a nawet uznała moje osiągnięcia w zdaniu trudnego egzaminu, jakim jest egzamin adwokacki. Od tego dnia jej stosunek do mnie zmienił się i często wyrażała wdzięczność i przeprosiny. Przed naszym ślubem moi teściowie zapewnili mnie, że nie muszę się o nic martwić i zamiast tego zachęcali mnie do skupienia się na moim specjalistycznym szkoleniu prawniczym. Po ukończeniu szkolenia świętowaliśmy nasz ślub. Moja teściowa traktowała mnie tak uprzejmie, że ludzie mylili ją z moją własną matką. Mój teść z dumą chwalił się mną przed innymi, powodując u mnie falę zażenowania. Podczas przyjęcia weselnego mój dziadek siedział przy głównym stole jako jedyny członek rodziny, patrząc na mnie ze łzami w oczach pełnych radości.
Wciąż doskonale pamiętam promienny uśmiech na jego pomarszczonej twarzy. Początkowo, kiedy zostałem wysłany do dziadka po nagłej śmierci mojej matki, myślałem, że jestem najnieszczęśliwszą osobą na świecie. Wkrótce jednak zdałem sobie sprawę, że mieszkanie z dziadkiem było błogosławieństwem w przebraniu. W okresie dorastania nigdy nie wyraziłam mu swojej miłości. Nie było to coś, co przeszło mi przez myśl, a jako dorosły byłem zbyt zawstydzony, by powiedzieć to na głos. Niemniej jednak, gdy zbliżał się dzień mojego ślubu, nie mogłam pozbyć się uczucia, że będę bardzo żałować, że nie wyraziłam mu swojej miłości. Dlatego tuż przed wyjazdem na nasz miesiąc miodowy zaplanowałam wyznać mu swoje uczucia. Niespodziewanie to dziadek podszedł do mnie pierwszy. Wręczył mi kopertę z napisem „Moja ukochana wnuczka”, w środku napisał serdeczną wiadomość, gratulując mi ślubu i wyrażając swoją miłość do mnie. Widząc jego znajome pismo, poczułam przypływ emocji, które ogarnęły mnie jak burza, a łzy popłynęły mi po twarzy. Wkrótce moje łzy stały się zaraźliwe i wszyscy na weselu dołączyli do tego emocjonalnego uwolnienia. Do dziś każde rodzinne spotkanie wiąże się ze wspominaniem tego niezapomnianego dnia i pielęgnowaniem łączącej nas więzi. Dążę do tego, by zostać asystentem prokuratora okręgowego. Moje serce należy do mojego męża, który nie jest w stanie w pełni cieszyć się naszym nowym życiem, ponieważ jestem zajęta czytaniem wielu spraw każdego dnia, podobnie jak mój dziadek. Moim ostatecznym celem jest zostanie dozorcą, który oczyszcza ten skorumpowany świat. Pomimo bycia nowicjuszem w tej dziedzinie, jestem całym sercem oddany tej misji. Mój dziadek, który wciąż żyje, nadal przynosi mi moje ulubione danie, smażonego kurczaka. Ilekroć odwiedza nasz dom, żartobliwie sugeruje, aby przyniósł również ulubione jedzenie mojego męża, jego wnuka, on jednak upiera się, że to tylko ja jestem jego ulubioną potrawą. Kończąc w tym roku 90 lat, moim jedynym życzeniem jest mieć mojego ukochanego dziadka u boku tak długo, jak to możliwe. Tak jak teraz, mam nadzieję delektować się smażonym kurczakiem, którego łaskawie dla mnie kupuje, przez długi czas. Chociaż ta historia miała dotyczyć mojego udanego małżeństwa, mimowolnie skupiłem się bardziej na moim dziadku. Na koniec chcę wyrazić moją głęboką miłość do dziadka. Darzę go najwyższym szacunkiem w moim sercu, przewyższającym kogokolwiek innego na całym świecie. Dziękuję za wysłuchanie mojej historii. Szczerze życzę Ci, aby każdy Twój dzień był wypełniony szczęściem i wdzięcznością. Twoja zachęta i mądre komentarze w sekcji opinii znaczą dla mnie wszystko. Twoje wsparcie poprzez polubienia i subskrypcję będzie bardzo mile widziane. Życzę miłego dnia.